Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Maryjo, w swoim życiu doświadczyłaś ubóstwa materialnego, jak i ludzkiego odrzucenia. Kiedy wędrując z Józefem przez drogi Palestyny, spodziewałaś się narodzin Jezusa, stałaś się dla wielu osób niezauważoną i nieobecną. Nikt nie chciał widzieć Twojej biedy, nikt nie chciał zaradzić Twoim potrzebom. I podobnie jest dzisiaj, dwa tysiące lat później, nie ma tłumów wyciągniętych rąk do ubogich. A jak pisze papież Franciszek w swoim orędziu na tegoroczny Światowy Dzień Ubogich, który w Kościele Powszechnym obchodzić będziemy już jutro, mówi: obecnie ubóstwo ma różne twarze, które domagają się uwagi pod jednym, szczególnym względem. W każdej z nich możemy spotkać Pana Jezusa, który objawił nam, że jest obecny w swoim najmniejszych braciach. Jakże często o tym zapominamy, że chociaż trudno jest utrzymać wzrok na ubogim, ale jest to konieczne, aby obrać w naszym życiu osobistym i społecznym słuszny kierunek, bo jak pisze dalej papież, nie chodzi tu o wielomóstwo, ale przede wszystkim o konkretne zaangażowanie. Dlatego dzisiaj razem z Tobą, Maryjo, chcemy podziękować Bogu za wszystkich wolontariuszy zawsze gotowych do bezinteresownej pomocy, za tych, którzy bez względu na okoliczności każdego dnia wychodzą w poszukiwaniu drugiego człowieka przeżywającego swoją biedę. I to bez względu na to, czy ma ona charakter materialny, moralny, duchowy czy społeczny. Dziękujemy za tych, którzy pochylając się nad słabym bratem nie pytają, dlaczego doprowadziłeś się do takiego stanu, ale próbują znaleźć wspólnie odpowiedź na pytanie, jak ci pomóc. Dziękujemy za ich oddanie i bezinteresowność.
Dziękujemy, że szczególnie wtedy, gdy dzieją się rzeczy wywracające kurs naszego życia, jak chociażby obecna pandemia, że nasze oczy stają się zdolne do zobaczenia dobroci świętych z sąsiedztwa, którzy żyją blisko nas i są odblaskiem obecności Boga, ale o których nikt nie mówi. Chcemy razem z papieżem zobaczyć, że chociaż złe wiadomości są obficie obecne na stronach gazet, w internecie, na ekranach telewizorów, do tego stopnia, że wydaje się, iż zło króluje niezwyciężone, to jednak tak nie jest. I chociaż z pewnością nie brakuje złości i przemocy, nadużywania władzy oraz korupcji, ale życie jest utkane przede wszystkim aktami szacunku i szczodrości, które nie tylko równoważą zło, ale popychają do wzniesienia się ponad i do bycia pełnymi nadziei. Dlatego, Matko Nadziei, prosimy Cię, poruszaj wciąż nowe serca do codziennego wstawa- wstawania ze swojej wygodnej kanapy i wyruszania w stronę najbardziej potrzebujących. Niech nigdy nie zabraknie tych, którzy będą mieli chęci i siły do pochylenia się nad swoim słabym bratem i to nie po to, by popatrzeć na niego z góry, ale po to, by pomóc im wstać. Prezes Fundacji Ufam Tobie, proszę o odczytanie aktu zawierzenia panią Jolantę Kobojek.
Maryjo, Matko Boga i nasza, Tobie zawierzamy Kościół i wszystkie podejmowane dzieła miłości miłosiernej, Episkopat Polski, naszą archidiecezję i wszelką działalność charytatywną, szczególnie Jasnogórski Punkt Charytatywny, Fundację Ufam Tobie działającą w Dolinie Miłosierdzia oraz diecezjalną Caritas i wszystkich wolontariuszy. Niech wszyscy obywatele kierują się w życiu odpowiedzialnością za swoich bliskich i najbardziej bezbronnych. Niech naszym rządzącym na każdym szczeblu władzy państwowej i samorządowej towarzyszy asystencja Ducha Świętego, by podejmowane decyzje były zawsze skierowane ku człowiekowi, a nie ku własnym interesom. Tobie polecamy chorych i cierpiących, wszystkie intencje zapisane w Wielkiej Księdze Modlitwy Apelowej, obecnych i łączących się z nami za pośrednictwem środków społecznego przekazu i tych, którzy prosili nas o modlitwę.
Niewiasto, która biegłaś z pośpiechem w góry, by pomóc Elżbiecie spodziewającej się dziecka, ucz nas ewangelicznego pośpiechu i nie skupiania się na sobie, ale chęci pomocy bardziej potrzebującym. Niech trud wędrówki nigdy nas nie zniechęca, ale będzie okazją do ponoszenia wyrzeczeń. Matko, która towarzyszyłaś dorastaniu swojego syna, ucz nas towarzyszyć wszystkim, którzy w swoim życiu są jeszcze niedorośli i nieodpowiedzialni. Niech nasza postawa nie ma nic z wymądrzania się, ale niech będzie pokornym trwaniem obok, z gotowością podjęcia wspólnej drogi. Maryjo, która spostrzegłaś, że na weselu w Kanie zabrakło wina i uchroniłaś nowożeńców przed kompromitacją, daj nam wszystkim oczy szeroko otwarte, byśmy zawsze umieli zauważać to, co na pierwszym planie jest niezauważone, co ukryte. Niech na Twój wzór nasza pomoc będzie zawsze dyskretna i zachowująca godność drugiego człowieka. Wychowuj nas nieustannie do wrażliwości na ludzką biedę i potrzeby, abyśmy w gotowości do pomocy biednym i zagubionym, opuszczonym i zniewolonym oraz chorym i źle się mającym byli zdolni podejmować największe trudy. Niech naręcze dobrych uczynków otworzy nam kiedyś bramy Królestwa, gdzie nie będzie łez i cierpienia, ale wieczna radość.
Modlitwa o pokój. Panie Jezu Chryste, Ty, który jesteś naszym pokojem, Ty, który zburzyłeś rozdzielający ludzi mur wrogość, Ty, który ludzi dalekich czynisz bliskimi, Ty, który w sobie zadałeś śmierć wrogości, prosimy, daj śmierć także jakiejkolwiek wrogości w nas. Daj nam światłe oczy serca, byśmy przestali widzieć w sobie wzajemnie przeciwników, a zobaczyli współdomowników w Twoim domu, a także w tym domu, który ma na imię Polska. Nawróć nasze wzajemne myślenie o sobie i daj nam słow-, słowa i czyny na miarę tego nawrócenia. Włóż nam w usta, a jeszcze wcześniej w nasze myśli słowa, które budują, nie rujnują, lecz zadają rany. Lecz leczą, nie zadają rany, pocieszają, nie odbierają nadziei. Niosą pokój, nie wywołują agresji. Wskaż nam czyny konkretnej miłości i miłosierdzia, wokół których odbudujemy naszą wspólnotę. Zwłaszcza w tak trudnej obecnej chwili pandemii poprowadź nas do osób chorych i starszych, tych, którzy przebywają na kwarantannie i tych, którzy opłakują swoich zmarłych.
Pomnóż w nas ofiarność i współczucie. Uczyń każdego z nas nowym człowiekiem, a nastanie pokój. Ty, rozpoznany czy nierozpoznany, znajdź drogę do każdego z nas, wskaż nam właściwe drogi ku sobie nawzajem i skutecznie nas po nich poprowadź. Amen. Rozważamy tajemnicę nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny w domu Elżbiety. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj.
Jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od nagłej, niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej, niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej, niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Księdza arcybiskupa Wacława prosimy o błogosławieństwo.
W całości Ewangelii to pytanie występuje tylko jeden raz w Ewangelii Świętego Łukasza. I dzisiaj odczytujemy go. Czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Odpowiedź jest w Księdze Apokalipsy. Jam jest początek i koniec, pierwszy i ostatni. I do mnie należy ostatnie słowo. Pan z wami.
I z duchem Twoim,
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
teraz i na wieki,
Wspomożenie nasze w imieniu Pana.
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen. Zdrowaś Maryjo, Boga Rodzico, błagamy Ciebie, Święta Dziewico, niech łaska Twoja zawsze nam sprzyja. Módl się za nami. Niech łaska Twoja módl się za nami. Zdrowaś Maryja.